Macie pod kloszami. Wow, Jane ma kawałek surowego mięsa. Co więc ma Phoebe?
Oh.
Ma coś smaczniejszego. Górę pancake'ów. Ekstra. Zacznijmy od Phoebe. Mm, moje pankejki pachną tak pysznie. Nie potrzebuję masła, ale czekoladę potrzebuję i to bardzo. Wow, jakie apetyczne. Spróbujmy. O rany, pyszne. Podoba mi się. Mmm. Mam pomysł. Zalejmy czekoladą pankejki za pomocą rurki. To świetny pomysł. Zaraz poleję czekoladą wszystkie pankejki. Tylko spójrzcie, jak pięknie spływa czekolada. Czas spróbować. O rany. Jane, nawet o tym nie myśl, nie mam zamiaru się dzielić. Mmm, cudownie. Jakie to jest dobre. Tak mi to smakuje. Skończyłam. Jane, teraz twoja kolej. Nie mam szczęścia. Dostałam kawałek surowego mięsa. To takie niesmaczne. Będę musiała spróbować je z czekoladą. Wygląda przerażająco. Nigdy nie jadłam surowego mięsa. Tylko po ugotowaniu jest smaczne. Ale surowe w czekoladzie? Spróbujmy. Fuj, co za ohyda! Phoebe, a może tego spróbujesz? Nie, Jane, musisz wszystko skończyć sama. Surowe mięso jest takie obrzydliwe. Czekolada na pewno do niego nie pasuje. Nadal spróbuję zjeść je w całości. Czuję się jak dzikie zwierzę, które je surowe mięso. Grrr, straszne!
Oh.
Teraz pierwsza otworzę klosz Jane. Wow, Jane ma szaszłyki z piankami marshmallow i żelkowymi oczami. Fajnie! A teraz zobaczmy, co ma Phoebe. Okropne brokuły. Szkoda nam cię, Phoebe. Ale zacznijmy od Jane. Jestem za! Mam takie pyszne szaszłyki z marshmallow. Palce lizać. A te żelkowe oczy są takie smakowite. Mmm, w środku mają słodki dżem. Rewelacja. A teraz spróbuję zanurzyć w czekoladowej fontannie i zjeść. Wow! Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. O, to jest niesamowicie pyszne. Nigdy bym nie pomyślała, że to może być tak dobre. Super! Phoebe, przepraszam, ale zjem wszystko i się nie podzielę. To jest zbyt pyszne. Od razu wiedziałam, że nie będziesz się dzielić, więc jestem gotowa spróbować brokułów z czekoladą. Wyglądają okropnie, ale nic na to nie poradzę, trzeba będzie zjeść. Może z czekoladą będą smaczniejsze.
Nie, to nadal jest paskudne. Połączenie brokułów z czekoladą wcale mi się nie podoba. Chociaż wiecie co? To wygląda całkiem ładnie. O tak. Więcej czekolady. Może zamaskuję paskudny smak brokułów. Okej. Próbuję. Fu, to jest obrzydliwe. Ochyda. Rzeczywiście. Jane, a może chcesz spróbować? Nie, to nie. Zjem wszystko sama. Och, jakie to jest niedobre. O nie. Co za ochyda. Kiedy te brokuły się skończą? Wiesz co, Jane? Mojemu brzuszkowi nie spodobały się brokuły. I ty na pewno to poczułaś. Ale cuchnie. Zobaczmy teraz, co ma Phoebe. Phoebe nie chce, więc zacznijmy od Jane. O rany, ona ma szaszłyka z karaluchów. Jakie to okropne. Już samo patrzenie przyprawia o mdłości. A co ma Phoebe? O rany, Phoebe ma rolki, ale fajnie. To na pewno jest niesamowicie pyszne. Jestem gotowa spróbować. Mmm, jak smacznie to wygląda. Nie mogę się doczekać, kiedy to zjem. Wiesz co, Jane? Myślę, że czekolada nie zepsuje moich rolek. Chcę ich jak najszybciej spróbować z czekoladą. Zanurzamy rolkę w czekoladzie i próbujemy. Mam nadzieję, że będzie równie smaczna jak z sosem sojowym. Wygląda apetycznie. O jacie, to jest takie niezwykłe i takie smaczne. Jane, ja nie żartuję, to jest naprawdę pyszne. Tak mi się to podoba, że chcę spróbować jeszcze. O tak? Mmm, pyszności. Phoebe, jesz z takim apetytem, że zaczynam ci wierzyć. Wow, zjadłaś już prawie wszystkie rolki. Jak to wszystko się w tobie mieści? Było ich tak dużo. Okej, teraz moja kolej. Mam okropne karaluchy. Dobrze, że nie są żywe. Byłoby jeszcze gorzej. Z czekoladą wyglądają przerażająco. Boję się je nawet polizać. Fu, co za ochyda! Phoebe, ja tego nie zjem. Jane, ale trzeba, jesteśmy w challenge'u. Masz rację, będę musiała to zjeść. Co za obrzydliwość. Czuję ich małe wąsy na moim języku. Nie mogę uwierzyć, że żuję prawdziwego karalucha. Dobra, dałam radę. Czas na nowe przysmaki. Dowiedzmy się, co tym razem wam położyli. Wow, Jane ma piękne różowe pączki. Jakich dużo! A Phoebe ma okropną ośmiornicę na szaszłyku. Jaka ona jest straszna i brzydka. Zacznijmy od pączków. Nie mam nic przeciwko. Uwielbiam pączki, są takie apetyczne, słodkie i pyszne. Zanurzam w czekoladzie.
To na pewno będzie niesamowicie dobre. Jestem zachwycona. To jest takie pyszniutkie. Phoebe, na bank mi zazdrościsz, bo pączki z czekoladą są takie pyszniutkie. Podoba mi się to. Chcę zjeść je wszystkie, bo są niesamowite. Zanurzam w czekoladzie. Gotowe. Chodźcie do mnie, moje słodziaczki. Mmm, jakie dobre! Zostały mi trzy pączki. Muszę je zjeść naraz. Fajny pomysł. Zanurzam w czekoladzie. I próbuję! Tylko spójrzcie, jak pięknie czekolada spływa po pączkach. Mmm, prawdziwa uczta. Aż nie mogę się oderwać. Czyli teraz przyszła kolej na mnie i tę okropną ośmiornicę. Wygląda tak przerażająco. Nawet czekolada tu nie pomoże. W dodatku śmierdzi rybą. Te przystawki są takie ohydne. Muszę jak najszybciej ją włożyć do buzi i nie myśleć o niej więcej. O rany, jaka duża ośmiornica! Za co mnie spotyka taka kara? Ośmiornica z czekoladą jest okropnym połączeniem. Zostały mi jeszcze dwa szaszłyki z ośmiornicami. Nie wiem, jak ja to zrobię. Okej, wzięłam się w garść, zanurzam w czekoladzie. I... próbuję. To wygląda paskudnie. Od samego patrzenia mi niedobrze. Fu! To jest jak guma, tak się ciągnie.
Ew.
Co za ohyda. Nie znoszę ośmiornic. Jeszcze troszkę. Och, niedobrze mi. Dałam radę. Brawo, Phoebe. Stać, Phoebe. Tym razem Jane jest pierwsza. O, Jane ma pyszne Cheetosy, super. Teraz dowiemy się, co ma Phoebe. Fuj, to grzyby. Zupełnie niesmaczne.
Okay.
Zaczynamy od Jane. Próbujemy Cheetosów. Uwielbiam Cheetosy. Są takie apetyczne. Nie będę w stanie odmówić sobie takiego poczęstunku. Muszę jak najszybciej spróbować Cheetosów z czekoladą. To brzmi całkiem ciekawie. Okej. No i jak to smakuje? O, zaskakująco dobrze. To jest pyszne. Podoba mi się. A teraz wezmę więcej. Szkoda, że nie możesz poczuć tego smaku. To niesamowite. Jestem pewna, Phoebe, że nigdy czegoś takiego nie jadłaś. Mmm, to jest takie smaczne, że mogę to wszystkim polecić. Cheetosy z czekoladą. Chcę jeszcze. Tym razem wezmę więcej. Mmm, jak dużo. Ekstra.
Mm, nierealnie. Yes! Fantastycznie! Muszę spróbować Cheetosów z czekoladą, więc podkradnę kilka Jane. Myślę, że nawet nie zauważy, jeśli ja... Nawet nie próbuj. Masz surowe grzyby, więc je jedz. Fuj, surowe grzyby smakują tak okropnie. W ogóle nie lubię grzybów. Może będą lepiej smakować z czekoladą. Muszę spróbować. Zanurzam wszystkie grzyby w czekoladzie. A teraz otwieram buzię szeroko i próbuję tych grzybów. Mmm, czekolada ich nie uratowała. Niesamowita ohyda. Jane, nigdy nie próbuj grzybów z czekoladą, to jest takie niedobre. Ale i tak je zjem. Ohyda. Dlaczego Jane ma pyszne Cheetosy, a ja mam okropne grzyby w czekoladzie? Ble.
Let's go!
Wow, macie już nowe smakołyki pod kloszami. Kto będzie pierwszy? Jane wygrała. O rany, ma lody. Podoba mi się to. Lody z czekoladą, co może być lepszego? To takie pyszne. Wygląda apetycznie. Mmm, i smakuje bosko. Chcę jeszcze. Nigdy nie można mieć za dużo lodów. A z czekoladą są niesamowite. Jakie pyszne lody. O tak, zgadzam się z tobą. Ech, gdybym ja miała lody, mogłybyśmy je jeść razem. Nie mogę dłużej patrzeć, jak apetycznie je Jane. Co? Ja mam seler? Co za ohyda, to najbardziej paskudne warzywo zaraz po brokułach. Trudno, trzeba będzie próbować. Nawet niewygodnie jest go polewać czekoladą. A te liście, kto je w ogóle jada? Dobra, próbuję, może mi posmakuje. Nie, nie smakuje mi to. A teraz muszę spróbować tę część. Zanurzam ją w czekoladzie. Może ona będzie smaczniejsza niż liście. Okej. Gotowe. Próbuję. Um. Mm, tak naprawdę przy kolejnym kęsie jest znośnie. Mogę wziąć się w garść i zjeść cały seler. Ekstra. Dałam radę wszystko zjeść. To było trudne. Jane, nigdy nie próbuj selera z czekoladą. Oj, niedobrze mi. Biedna Phoebe, tak mi przykro. Nowe pyszności. Dowiedzmy się, kto ma więcej szczęścia. Co ma Jane? Fuj, jajko na twardo. Niezbyt pasuje do czekolady. A co ma Phoebe? Mm. Phoebe ma croissant. Super! Jestem gotowa próbować. Zanurzam w czekoladzie. Rogaliki są takie pyszne. Marzę o wycieczce do Paryża, żeby zjeść dużo croissant. A z czekoladą smakują jeszcze lepiej. Mam rację, to prawdziwa uczta. Jakie pyszne. Nie mogę się oderwać. Dodam jeszcze czekolady. Oui, madame.
Mmm, masz takie śmieszne czekoladowe wąsy. Wow, jestem naprawdę bardzo zabawna. Jane, teraz twoja kolej. Nie chcę za bardzo próbować gotowanego jajka z czekoladą, ale muszę. Mam nadzieję, że z czekoladą to będzie zjadliwe. Nie mam nic przeciwko gotowanemu jajku, ale nie z czekoladą. Spróbujmy. Fuj! Paskudne połączenie smaków. Nigdy czegoś takiego nie powtarzajcie. Nie podoba mi się, ale jakoś zjem. Muszę zapić te jajka czekoladą z fontanny. Mmm, jakie dobre! Coś takiego lubię o wiele bardziej.
Mm.
Dziewczyny, dałyście radę. Challenge dobiegł końca. Do zobaczenia. Pa, pa! Musimy znaleźć klucz, żeby się stąd wydostać. Strasznie tu. Oj, co to za sejfy? Są na nich kłódki. Tu jest wszystko pozamykane. Patrz, na tym pudełku jest narysowany klucz. Zobaczmy, co jest w środku. Świetny pomysł. Zamierzam zaraz wyjąć klucz. Coś tam się rusza. I nie są to cukierki. Znalazłam klucz. To straszne, to była miska z robalami. Dobra, przynajmniej mam klucz. Sprawdźmy, co jest w sejfie. Tajemnica jest taka intrygująca. O matko! Kto śmie mi przeszkadzać? Dan, w sejfie jest krzycząca głowa. Zaraz się nią zajmę. Zamknij drzwi! O matko Mija, obroń mnie! A nie mówiłam? Spójrz, jest nowe pudełko. Teraz ty sprawdź, co jest w środku. Boję się i jednocześnie jestem ciekawy. Oj! Nie zjadajcie mnie, proszę! Przepraszam, panie wężu, nie chcę ci przeszkadzać. Może tutaj leży klucz? Brr, co za ohyda! To straszne! Hurra, mam klucz! Zaraz otworzymy sejf. Mam przeczucie, że będzie tam klucz do tego pomieszczenia. O nie! <laughs> No i jak ci się podoba taki klucz, Dan? Podoba ci się? Wybrałeś sejf z psikusem. Lepiej zajrzyj do skrzynki, znowu pojawiła się nowa. No to zaraz się dowiem, co jest w środku. Fuj, jest tu coś niezrozumiałego, coś oślizgłego. O mamo, mam nadzieję, że to nie smarki. Błagam, tylko nie smarki. O, znalazłam klucz. Oto on. Fuj, to obrzydliwe, to naprawdę były smarki. Dobra, zapomnijmy o tym, otwieram sejf.
A kuku, kto tam jest? A, rany! Atakują mnie nietoperze! Patrz, nowe pudełko. Muszę znaleźć klucz. Czy tu jest coś żywego i oślizgłego? Nie wiem, co to jest, ale nie czuję się z tym dobrze. W dotyku jak mózg. Ale myślę, że to tylko moja wyobraźnia. O, jest klucz! Dojdź do siebie, a ja w tym czasie otworzę sejf. Ciekawe, co jest w środku. Ale słodko, mały wózek. I co za kruszynka tam leży? O mamo! To szkielet! Wywal to szybko! Skrzynka znowu się zmieniła. Za niedługo stąd wyjdziemy. Moja kolej. Co tam jest? Coś miękkiego i kwadratowego. Myślę, że klucz jest w środku. Będę musiała rozerwać tę galaretkę. O jeny, jak ciężko to zrobić. Aj! Ale jestem silna i dam radę. Hurra, udało się. Jeszcze troszkę. Mamy klucz! Moje ręce są teraz takie śliskie. Co jest w sejfie? Den! Pomocy! To coś mnie wciąga! Nie pozwolę na to! Już po wszystkim, uspokój się. Uratowałem cię. Nie no, nie chcę sprawdzać pudła. Dobra. Moja kolej. O nie! Boję się gryzoni! Panie szczurze, ja chcę tylko klucz. Proszę, nie gryź mnie. Chyba znalazłem kluczyk. O nie! To jest to, czego się najbardziej boję, szczury! Muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Oto on, hurra!
Okay.
Dobra.
All right, all right, all right.
Otwieram. A, Mia! Co to za płyn? To nie było miłe. To ma czerwony kolor! To jest krew! Słabo mi. Mia, obudź się! No dalej, weź się w garść. Teraz ty wyciągasz klucz. Dobrze, nie ma problemu. W środku na pewno nie powinno być niczego paskudnego. Mam nadzieję. Coś okrągłego i sprężystego. Czuję się, jakbym otwierała czyjąś głowę. Miękko. Hmm. Nawet mi się podoba. O, jest i kluczyk. Trzeba szybko otworzyć sejf. I co tu jest? Jakiś przycisk. Den, może go naciśniesz? Yy, lepiej ty. No dobra, naciskam. Co ma się stać? O rany, Den, co to jest? Oblewają mnie jakimś płynem. Mam nadzieję, że to czekolada. Wystarczy! O, Den, jest nowe pudło. Otwieraj. Tak się cieszę. Dobra, zaraz się dowiemy, co jest w środku. Coś tu się rusza. Ale gdzie jest klucz? Gdzieś blisko.
O, znalazłem go! Ale co było w środku? O nie! Jedyną rzeczą, której boję się bardziej niż szczurów, są gigantyczne karaluchy! Jest wielkości mojego palca. Muszę o tym zapomnieć, otwieram sejf. Ojej, Mija! Próbuję się nie ruszać, ale mam na sobie wielkiego włochatego pająka! Zdejmij go! Dan, to super wielki pająk! To koniec, on mnie zje! Muszę spisać testament. Chyba dałem radę się go pozbyć. To było straszne. Sprawdzaj nowe pudło. Znowu? Dobra. Fuj, coś oślizgłego. Dlaczego ciągle dostaję paskudne rzeczy? Dobra, skupmy się na kluczu. W dotyku jak jakieś błoto. Ochyda. Nie ma zapachu, to dobrze. O, znalazłam klucz. To nie to, o czym myślałam, to czekolada. Całkiem smaczna. Przynajmniej coś miłego. Trzeba otworzyć sejf. Tam na pewno jest klucz. W środku musi być coś fajnego. A nie mówiłam? W środku jest dynia. Nic nam nie zrobi. A co jest w środku? Mija, w środku jest klucz. To na pewno klucz od kraty. Musimy się stąd wydostać. Hurra, wyjdziemy z tego okropnego miejsca. Mam nadzieję, że zapomnę o tym jako złym śnie. I co? Klucz pasuje. Hurra, wiejemy stąd!